Trzy bardzo popularne mity o samojedach, które trzeba wreszcie obalić. Samojed to pies idealny dla alergików. Wielu ludzi myśli, że samojed nie uczula, bo ma biały, czysty włos. Ale to mit. Ten pies ma grubą, podwójną sierść. W dodatku linieje jak szalony, rozsiewając wszędzie drobinki podszerstka. I naskórka. A to on uczula najczęściej, tak samo jak ślina. Dla alergika wylinka samojeda to raczej wyzwanie niż wybawienie. Samojedy są zawsze śnieżno-białe. To jedno z najczęstszych nieporozumień. Owszem, większość samojedów jest biała, ale to nie jedyny słuszny kolor. Wzorzec rasy dopuszcza też kremowe i biało-biszkoptowe umaszczenie. Wiele szczeniaków rodzi się białe i nabiera koloru wraz z wiekiem. Tak, nawet lekko złocisty samojed jest w pełni rasowy. I ciekawostka, patrz, jak wyglądam na śniegu. Samojed to pies bez zapachu. To mit, ale ma w sobie ziarenko prawdy. Samojedy pachną znacznie mniej niż wiele innych ras, bo nasza sierść jest sucha, odpycha brud i wodę. Ale to nie znaczy, że jesteśmy całkowicie bezwonnymi psami. Po spacerze w mocnym deszczu, kontakcie z błotem czy kilku miesiącach bez kąpieli, każdy samojed może nabrać typowego psiego aromatu. A wokół ciebie jakie krążą mity?